To nie jest tak, że nie wiesz, co zrobić. To nie jest tak, że tobie nie przychodzą te milionowe pomysły i te niesamowite idee. To nie jest tak, że boisz się zmian i nie znasz następnego kroku. Ty po prostu sobie nie ufasz, hamujesz każdą ideę, która urodzi się w twoim wnętrzu, która pokaże się z twojego wnętrza. Kwestionujesz swoje pomysły i szukasz potwierdzenia na zewnątrz. Jeżeli twojej idei ze środka nie potwierdzi ktoś na zewnątrz, to jej nie wdrażasz. Szukasz potwierdzenia własnych wizji w oczach innych, a to jest już na samym początku skazane na porażkę, ponieważ to jest twoja wizja, nie ich. Oni nie widzą i dobrze. Dlatego nie idziesz dalej, dlatego zostajesz w niezadowoleniu z życia. Dlatego nie korzystasz z własnych zasobów, które gwarantuję ci, że masz. No bo jak masz korzystać ze swoich wewnętrznych zasobów, do których dostęp masz tylko ty, jeżeli ty sobie nie ufasz? I oczywiście w świecie, który zawsze ci powtarzał, że się mylisz i inni wiedzą lepiej, ciężko jest sobie ufać. Dlatego nauczę cię tego w nowym masterclassie. Ufam, już w styczniu się widzimy. Premiera, data premiery za kilka dni, natomiast przez ten czas możesz wejść w najniższej opcji cenowej, która już się nie powtórzy. Serdecznie Cię zapraszam.